Cześć wam wszystkim. To sobie wspaniałe. Siedzę na siedzisku nad deptakiem w stronę Morza Bałtyckiego, gdzie jest przepięknie, czysto, elegancko. Nie ma imigrantów jeszcze. Mam nadzieję, że rządzący, kurde, pójdą po rozum do głowy i zrobią, kurde, tak jak Dania, zakaz azylu dla cudzoziemców w Polsce. Koniec tej dobroci. Już my się, kurwa, i tak żeśmy wszystko oddali praktycznie za darmo Ukraińcom. A teraz jeszcze mamy przyjmować muzułmanów do świata katolickiego? Trochę się zastanówcie, co wy odpierdalacie. Takie jest moje zdanie. Precz z islama, islamacją, kurde, Polski, precz z e, imigrantami z Niemiec. Postawić na niemieckiej granicy transpara, transparent, Zorro postaw tam po angielsku, precz z imigrantami. Po niemiecku, a nawet po angielsku, żeby zrozumieli. Islam wąt. Islamiści precz, kurwa. Szmaty jedne. I tak powinno być napisane. Zorro, zrób to.